Dzień dobry, kochani, witam Was we vlogu z Krakowa. Przyjechaliśmy tutaj, żeby coś załatwić, natomiast finalnie tego nie ogarnęliśmy. No i mieliśmy dzisiaj wracać do Warszawy. Przyjechaliśmy wczoraj, wzięliśmy sobie hotel i tak mówię do Luki, kurczę, w sumie co my będziemy wracać? Mamy jakieś tam rzeczy ze sobą jeszcze, nie wiem, na 2 dni, ubrania, jesteśmy spakowani, to znaczy Luka chyba właśnie ma tylko na jeden dzień, bo nie był przygotowany. Na ile masz dni rzeczy?
Co?
Na ile dni masz rzeczy?
Już nie mam. Na dzisiaj.
Już nie masz.
Weź odsuń się, myszka, bo...
Ale stwierdziliśmy spontanicznie, że jesteśmy tylko 2 godziny od Zakopanego, a jak wiecie, moi rodzice mają tutaj hotel, więc spontanicznie jedziemy do Zakopanego. Pojedziemy zaraz sobie coś fajnego.
Musisz uciec na chwilę, bo no.
Już, już podjeżdżam. Pojedziemy sobie zaraz coś zjeść. Musimy pojechać do Zary kupić kurtki, bo w Zakopanem jest troszeczkę chłodniej, a nie byliśmy przygotowani na to, że jedziemy do Zakopanego. Także zaczynamy dzień z Krakowa i jedziemy do Zakopanego. Przyjechaliśmy na krakowski rynek i powiem wam, że tak było ciężko znaleźć jakąś taką fajną, swojską restaurację, bo albo jest pizza, albo jest, nie wiem, Sfinks, albo jest jakaś włoska restauracja. Nie ma kotleta schabowego. Więc znalazłam w końcu kotleta schabowego z kapustą zasmażaną, z ziemniaczkami opiekanymi i mogę sobie pochillować teraz.
Powiem ci, że taki kotlecik to jest mało powiedziane, to...
Duży kotlet! Kotlecior to jest, ale dobrze, no, taką miałam ochotę już. Zrobię test kapusty. Dawno nie jadłam takiego jedzenia.
<laughs> Zrobię test kapusty, uwielbiam to. Jak test przebiegł?
O Jezu, góralska. Taka wiesz czym? Ze śliwką wędzoną.
Dawno już nie byliśmy w miejscu, które cię ukształtowało jako kobietę.
Ach, dobra, bardzo dobre.
Prawda? Aha, dobrze, pogadane. Słyszysz, o czym mówię?
Aha.
Że to miejsce cię jako kobietę ukształtowało.
Mieszkałam tu 4 lata w Krakowie. Wpadłam do Zary po tą kurtkę, którą mówiłam, że chcę kupić i powiem wam, że Zara w Krakowie jest tak ładna, jest duża, jest taka nowoczesna, ale ma piękną windę, zaraz wam pokażę. I wzięłam sobie dwie kurtki, wzięłam też kąpielówki dla Luki i w ogóle nie widzę już stroi kąpielowych dla kobiet, może się już wyprzedały, ale jak jedziemy do rezydencji, no to jakiś strój musimy mieć, żeby pójść na basen, także jeszcze jadę na sam dół na dział dziecięcy, ale Boże, ile tutaj jest schodów. Uff. Normalnie trening, słuchajcie. Trening. Winda jest cały czas zajęta. No spójrzcie tylko na tą windę. Jak pięknie ona wygląda i tak samo jest właśnie na każdym piętrze.
Wzięłam ze sobą taką zwykłą ramoneskę. Kiedyś miałam takich pełno, ale powiem wam, że już mnie nudzą takie. Mogłyby mieć na przykład, nie wiem, takie złote zamki, to byłoby coś innego, a taką ze srebrnymi to już miałam kilka, no ale w sumie jest tak zimno w Zakopanem, że chyba nie mam wyboru i po prostu wezmę co jest, żeby nie marznąć. Ta jest, zobaczcie, fajna, taki ucięty trencz, natomiast no co mi z takiej, zimno mi będzie i tak, ale czapkę chyba ze sobą biorę, taką beżową. Wracam z Zary, a tatuś spisał się na medal, bo dziecko śpi. Także mamy chwilę dla siebie, a dzisiaj, słuchajcie, była taka energiczna, tak dawała o sobie znać, że chwila spokoju nam się teraz należy. Podobają się gacie?
To dla mnie? O mój, o kurde, nie.
Ale wiesz, że ani damskich już nie było, ani dziecięcych, więc jeszcze w Zakopanem skoczymy.
A ty też chciałaś sobie strój kupić?
Fajne, białe. No a w czym mam pływać? W stringach? Nie mam stroju kąpielowego ze sobą.
No nie narzekałbym wcale, ale czyli co, dzisiaj w rezydencji tylko ja idę, ty opiekujesz się Charlie, usypiasz ją, a ja idę sobie poleżeć.
<laughs> Tak.
Ale bardzo ładne, jaki materiał.
Fajne.
Super.
No to się cieszę.
Ładne, bo białe, ale chodzi o to, że materiał jest taki, wiesz.
Proszę bardzo, kochanie. Charlie kupiłam jeszcze, zobaczcie, taką ładną opaskę. I jeszcze taką różową, no i sobie tą czapkę beżową.
A ty wiesz, gdzie zaparkowaliśmy w ogóle? Trafisz? Ja totalnie nic.
Tak.
A ja nic, blackout, nie wiem, w którą stronę, nie mam pojęcia.
Tak, wiem.
Na pewno?
<laughs> Na pewno, no mieszkałam tutaj, więc wiem, z której strony.
Ale czaj, że jakbyś teraz mi powiedziała, że dasz mi 1 000 000 złotych.
To nie trafiłbyś?
To nie mam szans, nie wiem, w którą stronę iść.
A wiesz gdzie? Za tobą. Jak się obrócisz, to jest tam taka uliczka i to centralnie za tobą.
Kurde, ale to jest creepy, naprawdę.
<laughs>
Jak widzisz, jak ja ci ufam, że tej twojej orientacji w terenie, nic, zero, nie mam pojęcia.
Ja mam dobrą orientację. Dlatego masz mnie. Teraz jak tutaj sobie siedzę, to naprawdę jest przyjemnie, nie potrzebuję tej kurtki, więc zobaczymy, może w Zakopanem też mi nie będzie potrzebna.
Super.
W kocu będę chodzić.
Z Olą rozmawiałem, Nowak, mówiła, że w Zakopanem jest 2 stopnie.
No. 2 stopnie?
<laughs> A ja mam bluzę.
To może bardziej jakąś zimówkę.
No, naprawdę, sprawdź to. 2 stopnie mówiła.
<laughs> 2 stopnie?
Znaczy wierzymy na słowa, ale sprawdź to.
2 stopnie w Zakopanem? O, słyszycie? Ale sobie miejscówę tutaj złapaliśmy. Kiedyś jak tutaj mieszkałam tyle lat, to tyle się nasłuchałam tego hejnału. A teraz się tak docenia, po czasie. Zauważyłeś, że jest kilka razy grany hejnał? Bo z różnych stron pan gra na trąbce. Przed chwilą było słychać głośniej, teraz było słychać, ale trochę mniej.
Jak to? Tak? Naprawdę?
Nie wiedziałeś o tym?
Znaczy no wiedziałem, że tam co godzinę, tak? Czy coś, ale
Co godzina, ale z różnych stron. Słyszysz?
że z tamtej teraz, najdalszej tej od nas.
Teraz już tak. Z każdej na 4 strony świata gra.
No.
Ale cię zaciekawiło.
Faktycznie. Faktycznie, kurczę. Teraz kiedyś będę w Milionerach. Na ile stron świata gra hejnał w Krakowie. Kto gra hejnał?
<laughs> Trąbkarz.
Nie, na pewno nie.
<laughs>
Jak nie, poczekaj. Hejnalista?
Hej.
Dobra, jest bardzo zimno. Jest bardzo zimno.
W Zakopanem będzie to -2, naprawdę.
Nie spodziewałam się. Ostatnio chodziłam, wiesz, w takiej sukieneczce, a teraz jest po prostu masakra jakaś.
<laughs> Pojedziemy jutro na Krupówki na pewno.
Kurtkę? A ja się zastanawiam, a nie lepiej jeszcze tutaj gdzieś kupić?
Tak. Nie, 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 jedźmy tam. Na Krupóweczki i tak pojedziemy, a wiesz.
Tam prędzej będą kurtki puchowe, nie?
Tak.
Ej, jesteśmy właśnie na stacji benzynowej, nie? I nagle podjechał traktor obok i traktor też tankuje na stacji benzynowej? Jezu, ja myślałam, że on jest jakiś, nie wiem, jak zasilany. Traktory tankują na stacji benzynowej?
Słucham?
Traktory tankują na stacji benzynowej?
To nie jest traktor, kochanie.
To jest traktor!
To jest jakaś koparka.
Koparka? No dobra, ale ja myślałam, że tam się wlewa coś, nie wiem, na polu jakimś, jak już kopiesz.
No pewnie też tak robią, ale tak no.
Tatusiu, tak to jest koparka.
Co, córusiu? No oczywiście, że tak. Chcesz herbatkę czy nie?
Tak, ja poproszę herbatkę.
Jaką?
Earl Grey z cytryną.
Jasne.
Ja nic nie.
Ty nic nie chcesz?
Co? Ty coś?
Ja nic nie.
Dobra.
Tylko podyndaj herbatę i wyjmij mi <laughs> od razu, dobra? Żeby nie była taka mocna, nasączona. I cytrynę! I coś od siebie mi kup, żeby mi było miło.
Nie lubię, tak, powiedz, co chcesz.
Nie wiem, czy coś chcę.
Nie, nie żryj już nic takiego, wiesz, złego, tylko żeby się lekko czuć.
<laughs> Tą kapuchą, tym kotletem się tak objadłam. Luka mówi, Boże, żeby dziewczyna całego schabowego wsunęła.
No, lekko się czuć, nic nie bierzemy ze stacji.
No a faktycznie wsunęłam. Apetyt mam <laughs> mocny. Super są takie kolorowanki. Kupiłam Charlie na stacji, jak jechaliśmy do Krakowa wczoraj. Pokaż. Tutaj mamy taki pisak, gdzie wlewamy wodę. No i jest taka kolorowanka. A jest niepomalowana, żeby pokazać, jak to działa? Może jeszcze jest z tyłu, czy nie? Czy już wszystkie? Jedziemy teraz do Zakopanego, wiesz? Byłaś kilka razy tam, ale jak byłaś mniejsza, pamiętasz? W hotelu u dziadków? Czy nie?
Tak.
Wątpię. Przesiadam się jednak popracować trochę, bo tam nie mam jak.
Oh, we come to the hell. Ej, weź wyjmij mandat, kurde.
Masakra, Luka, serio. Źle stanąłeś?
Herbatkę dla mamy. Nieźle, tylko pewnie zapłaciłem. Psia kość.
Tam były te kolorowanki, a tu pokażemy tacie. Zobacz, tata, co mama wymyśliła. Nie. Nie pokażemy mu? No to jest super.
To opowiedz mi tylko.
Jest tak jak zdrapki, na przykład, żeby coś wygrać, zdrapujesz, nie?
Aha. <laughs>
To tu jest cały piesek i trzeba go zdrapać, żeby był kolor. Chodź, pokażemy.
Pozdrapujemy razem, czy nie?
Pokażemy mu?
Tak?
No, zobacz.
No.
Fajne, co? I wydrapuje się.
Aha, fajne. I gdzie to wszystko leci?
Patrz, jaki tu piękny kolor jest.
Gdzie to wszystko leci zdrapane?
O, na dół. <laughs> Trzeba będzie odkurzyć po prostu. Ty nie masz pazurów takich jak mam.
Fajne.
A dlaczego mi się na niebiesko tak zdrapuje? Bo paznokciem zdrapałam?
Tak jest.
Czy tu jest taka... Nie.
Tak jest, to o to chodzi.
Jezus Maria.
No ciągnij na razie za któryś ten, no, to wylosujesz najpierw, a?
No, wylosuję... Miód! Co jeszcze masz?
A, widzisz, dalej losujesz?
Cytrynka!
Aha.
Co jeszcze jest?
Druga cytrynka jakby była za mała i...
Cytrynka i... Sok ma... Nie no, zobaczcie.
<laughs>
Takiego mam męża, że nie ma co gadać.
Full service masz herbatkę.
Herbatka full service. Mama ci kupiła taką specjalną dla dzieci, zobacz, z takim stworkiem fajnym. Proszę bardzo. Masz? Trzymasz?
To taka jest duża.
No duża taka. Specjalnie dla ciebie, duża. Dostaliśmy projekt naszej łazienki na dole, czyli ta taka gościnna i łazienka, z której będziemy korzystać no, chyba najczęściej, dlatego że jak będziemy siedzieć w salonie, no to będziemy do niej chodzić i jest przepiękna. I jeszcze nic nie będę zdradzać, bo jeszcze nad nią tutaj pracujemy i my z Luką, jakby najważniejsze zdanie jest oczywiście, należy do mnie i do Luki, podjęcie decyzji, ale posiłkujemy się też moją mamą, posiłkujemy się też moim ojczymem, dlatego że oni mnóstwo mieszkań wykończyli. Wykończyli cały hotel i mają dużo zawsze ciekawych rzeczy do powiedzenia, prawda? Sprawdzonych takich.
O Jezu, hotel jeden, drugi, apartamenty, osiedla, więc naprawdę mają, wiesz, jak się z nimi rozmawia.
Tak. Więc jeżeli chodzi o tak, wykończenia, deweloperkę, takie rzeczy, to mają mocny staż w tym. Czekaj chwilę, przełączę cię na samochód, słyszysz mnie?
To się, no, słyszycie?
Zobacz, wyślę ci projekt łazienki, masz teraz chwilę?
Tak, możesz.
Czekaj, wysyłam ci na WhatsAppie, bo jest lepsza jakość. Zmieniło się w tej łazience to, że na podłodze jest taka czarna obramówka, taki jakby, jak to nazwać, taki ala dywan, rama.
Rama na kamieniu, tak, ładnie to wygląda.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, tak elegancko nam się tak nadało jeszcze bardziej takiego szyku, takiej elegancji, prawda, tej łazience.
Pięknie, bardzo ładnie to wygląda, tak, tak. Ja miałem taki kamień, nie wiem, czy pamiętasz, o nie, nie pamiętasz, ja miałem w Wiedniu, jak się wchodziło w tym, w przedpokoju tak jakby, takimi ramami, no, tu bateria ładna, naręczniki ładne.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
A gdzie jest kaloryfer? Będzie tam jakiś kaloryfer?
Tam jest podłogówka.
Podłogówka. A, to mimo wszystko w łazience na jednej ścianie oprócz podłogówki powinien być bardzo ozdobny taki ręcznikowiec, taki na dwa pręty.
Ale kaloryfer?
Nie, to się nazywa ręcznikowiec.
Ja?
<laughs> Takie to śmieszne.
Śmieszne, nie? Taka technika dziwna. O.
Dojechaliśmy! Rezydencja Gubałówka! To jest nasze miejsce. Już dzisiaj mówiłam, że mieszkałam w Krakowie, to dla tych osób, co nie wiedzą, mieszkałam również i w Zakopanem.
Wiesz, co mnie bardziej teraz obchodzi od rezydencji?
Dobry?
Dzień dobry. Restauracja w rezydencji.
Nie wiem, czy było słychać, bo tam pierdziały te motory.
Nie lubię.
O Jeziu! Ojejciu, jakie moje pieszczotki.
A little different than all the rest. I quite old-fashioned wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling.
Mamusia zaprowadzi cię do kącika z zabawkami. O.
But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream on to someday find that vintage love. I kept on looking, but
Jakie ty masz łóżeczko!
Ja mam nowe fotel!
I kołderkę. Nowy fotel, czyli hotel. Ja rozumiem, że dziewczynka idzie pięknie spać i mamy spokój, tak?
Jeszcze nie idę spać.
Idziemy, bo jest późno.
Jeszcze nie.
Jeśli nie, idziemy się kąpać, tak?
Nie.
Idziemy się kąpać?
Idziemy spać.
A kąpać? Spanie już lepsze od kąpieli. Nie lubisz się kąpać, co?
Nie.
No wiem.
Ja nie chcę się kąpać.
Nie lubisz?
Nie.
<laughs>
Nie będziemy dzisiaj się kąpać.
Będziemy. Nie ma dnia brudasa. A tutaj nasze łóżeczko i ten widok. No ten też widok cudowny. <laughs> Ale zobaczcie, już teraz troszeczkę słabo będzie widać.
Tata jest cudowny.
O, ale super jest, słuchajcie, zimno, bardzo zimno. Więc na pewno musimy po te kurtki jutro pojechać, ale jak pięknie. Cisza, spokój. Uwielbiamy tu być.
Przecież ja się nie lubię myć, mamo.
Ale wiesz, że czasami nawet jak się nie lubimy myć, to trzeba się myć. Kiedyś będziesz się lubiła myć.
Przecież ja jeszcze nie umiem się myć.
Ale to mamunia cię przecież zawsze myje.
A masz kulkę?
Nie mam kulki, ale tu nie ma wanny. Jakąś pianę taką zrobimy na ciele. Dobra?
Przecież ja się nie lubię myć.
Chodź, wykąpiemy się. Mama cię nakremuje pachnącym kremikiem. Będziesz takim czyścioszkiem małym. Hmm? Czy ja mogę poprosić, żeby moja córeczka się wykąpała ze mną?
Mów. Witajcie, nasze musimy robić karę i się musimy.
A musimy się też wykąpać. Możemy, bo już jestem bardzo zmęczona. Możemy się wykąpać? Telewizorek, pyk.
Pa, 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 Ganiusiu.
Jezus Mario.
Co mam do mamy powiedzieć na sen?
Mam dość dzisiaj.
Co mam powiedzieć?
Nasze dziecko, słuchajcie, się dzisiaj najadło za dużo cukru i po prostu
Bambi? Ale z ciebie Bambi! Nie, a jak?
szaleje. Jest taka ruchliwa, jest taka żywa, że...
Chodź powiemy jej. Chodź powiemy jej na koniec. Chodź powiemy na koniec. No dawaj, no. Chodź tu. No.
Ty jesteś Gabi!
Nie, nie Gabi.
Jezu!
Ganuś.
Bądź grzeczna, jak chcesz mieć rodzeństwo.
<laughs>
Bądź grzeczna!
Ty Gabi jesteś!
Charlie, Charlie, dawaj robimy to.
Bo ja nie dam rady!
Charlie, dawaj robimy. Charlie, patrz, nie, patrz co robimy. Patrz.
Ja się lama się.
Jak papuga? Dobra. Patrz i mamie, i patrz co mamie robimy. Jesteś? Widzisz co robię?
Jesteś.
Daj mi rączkę!
Widzisz.
Poczekaj, nie, patrz, Charlie, zrób tak.
Daj mi rączkę!
Jezu.
Ty jesteś Gabi!
Mały ty wrógu ty. I to jest, słuchajcie, dzisiaj mój dzień w pigułce. Raz ze śmiechem, raz z płaczem, ale... Ała, Luka. Dobranoc.
Dobranoc.
Będziesz jutro grzeczna i kochana? O Jezu, to ja się nie mogę doczekać jutrzejszego dnia. Pa!
A powiedz, jaki tatuś jest?
Pa!
Jaki tatuś jest? Jaki? Mów głośno.
Albo to piękny.
Najcudowniejsi.
Albo piękny, tak?
Najcudowniejsi albo piękni.
Piękny jesteś!
<laughs> Ty też jesteś piękna.
Pa!
Papa. Pa, Ganusiu.
Dobranoc. Zamknij mi tu drzwi, ja potrzebuję mieć oazę spokoju. Otwieram laptopa i zgrywam materiał, bo ostatnio, słuchajcie, zdarzyło mi się, że niestety byłam gdzieś, nagrałam coś i znikło to magicznie z mojej karty. Więc wolę już zgrać sobie teraz i czekam na jakiś fajny film i to będzie dla mnie taki, słuchajcie, resecik. O tak.
Bo Charlie zdecydowała, że śpimy w łóżku.
Nie. Ty jesteś dzidziuś, ty śpisz w łóżeczku tam. Mama tu ma swoją oazę dzisiaj.
A tam jest lepsza oaza.
Nie, tu jest fajniejsza oaza.
Nie marnować naszego czasu, proszę. Bo już też chcę zakończyć ten dzień rodzicielstwa.
Ja się z tobą
Z kim? Z kim chcesz spać?
Jutro też nas czeka dzień rodzicielski.
Ja się z tobą oglądać.
Chcesz ze mną oglądać?
<laughs> Nie.
Nagle taki koteczek jesteś kochany?
Idziesz spać ze mną.
Nie, ja się z mamą oglądać.
Nie ma, nie, Charlie, wybieraj.
Nie, z mamą się.
Jezu.
Nie, ja się z mamą. Z mamą.
Nie.
A ja nie chcę.
Z mamą. Nie, ja się z mamą.
No z mamą. Mama płacze.
Przez ciebie.
To.
Mama płacze, mam dość dzisiaj już. Ja mam dość dzisiaj, rozumiesz? Sobie spokój.
Proszę spać już, czy ty rozumiesz, co to znaczy spać? Czy ty rozumiesz? Spać, spać, spać! <laughs>
Ciszej, bo goście tu śpią jej ty.
Nie, jeszcze nie ma 22, przepraszam. Kończymy tego.
Jezu!
Spać!
Pa! Dobra.
A nie, gdzie jest pilot, Myszka? Myszka, gdzie jest pilot?
Nie wiem.
Mycha!
Dajcie mi żyć.
Gdzie ty idziesz?
Ale to...
Idę sobie już, papa. Jadę do Warszawy, dobra?
Mamo.
Czy wrócić tu do ciebie? <laughs> Wrócę, jak pójdziesz spać.
Szukaj pilota, bo...
Jezu, nie wiem, gdzie jest pilot. Boże, co tu się dzieje? Jest tu gdzieś pilot? O Jezu, Jezu, słuchajcie, co my dzisiaj mieliśmy. Tego nie widać, bo my tego nie nagrywamy, ale to dzisiaj to był jakiś po prostu szalony dzień i ja stwierdzam, że nigdy więcej nie dam mojemu dziecku cukierków, bo nie wiem, wydaje mi się, że ona się za dużo cukru po prostu najadła. Co? Dajcie mi żyć! Idę się kąpać, bo mam dość, muszę odpocząć. <laughs> Idę się kąpać i idę zaraz oglądać jakiś fajny film albo serial. Już pewnie bardzo źle wyglądam, ale na sam koniec pokażę Wam coś nowego na mojej ręce. Ostatnio byliśmy na urodzinach Wojtka Goli i tam, słuchajcie, były takie boksy, gdzie można było się wytatuować. Słyszycie to, co tam się dzieje? I tam, czekajcie, zamknę, bo nie dam rady już tego słuchać. I tam były takie boksy, gdzie można było się wytatuować i bardzo dużo osób z tego korzystało. No i tak mi cały czas, odkąd urodziła się Charlie, chodziło po głowie, żeby zrobić sobie tatuaż z jej imieniem. No i zrobiliśmy z Luką. Luka ma tutaj na dłoni napis Charlie i tą samą karteczką odbiliśmy u mnie tutaj na nadgarstku Charlie. I zobaczcie, zdejmę folię, bo mam taką folię zabezpieczającą, powinnam ją nosić z 3 dni. I teraz pójdę się umyć, umyję sobie ładnie ten napis i już wysmaruję. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale zobaczcie, taki drobny napis po prostu Charlie. I wytatuowaliśmy sobie skrót imienia Charlotte, czyli właśnie Charlie, dlatego że my tak na nią najczęściej mówimy, najczęściej ją tak wołamy. Oczywiście jak się wkurzę, to też mówię na nią Charlotte, chodź tutaj. Ogólnie zastanawiałam się przez chwilę, czy nie dać tylko Charlie jej na imię, ale później mówię, kurczę, w sumie Charlotte też jest piękne i będzie mogła sobie używać raz tak, raz tak. Jacyś znawcy mówią, że Charlie to wcale nie jest skrót od Charlotte. No to polecam się zagłębić w tym temacie, bo w Stanach Zjednoczonych jest pełno dziewczyn Charlotte i w skrócie się mówi na nie Charlie. Nawet w Plotkarze była Charlotte i mówili na nią wszyscy Charlie, tylko że Pisze się Charlie, C H R L I, a nie Charlie, czyli Charlie przez I, a nie z E na końcu, bo z E na końcu to jest skrót od Charlesa, czyli od męskiej wersji. Też zdążyłam jeszcze przeczytać ostatnio jakiś komentarz, co jeżeli my się z Luką rozstaniemy? No to <laughs> to jest nasze dziecko, no to chyba zawsze będę chciała, żeby to dziecko było przy nas, a już kiedyś, wy nie wiecie, ale my sobie zrobiliśmy swoje daty i Luka moją datę twardo trzyma na ręce, a jak się rozstaliśmy, to ja tą datę zakryłam, ale dlatego, że miałam ją w tym miejscu i ja i tak chciałam, słuchajcie, zrobić drugie skrzydło. Natomiast mój mąż tak bardzo mnie kocha i tak bardzo chciał, żeby ta data została na ręce, że zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale tutaj możecie zauważyć, jak przebija ta data. I ona po prostu <laughs> nie dało się jej zakryć. A tutaj mam królową i to są nasze pierwsze tatuaże z Luką. Później zrobiliśmy daty, a najpierw zrobiliśmy sobie właśnie te tatuaże i zrobiliśmy sobie je, słuchajcie, po 3 miesiącach bycia razem. Także mam nadzieję, że nie będziecie mi pisać głupich komentarzy, bo to nasze ciała i wiecie, my robimy zawsze różne szalone rzeczy, ale akurat z imieniem Charlie to uważam, że nic szalonego nie zrobiliśmy i się cieszę, że będziemy mieć naszą córeczkę. Gorzej jak będę miała piątkę dzieci, tak jak Luka chce mnie wrobić, no to wtedy będę miała długą rękę.